Zadanie szóste. Egzamin ósmoklasisty, kwiecień dwa tysiące dziewiętnasty. Dorota sporządziła z cukru i wody syrop do deseru. Stosunek masy cukru do masy wody w tym syropie jest równy pięć do trzech. Ile procent masy tego syropu stanowi masa cukru? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. No dobra, wiemy, że stosunek masy cukru do masy wody jest równy pięć do trzech. pięć do trzech. pięć do trzech, czyli pięć podzielone na trzy, tak jak zresztą jest tam napisane, to jest cukier do wody. Czyli mamy osiem, można też inaczej powiedzieć, że mamy osiem części, z czego pięć to jest cukier, a trzy to jest woda. Czyli mamy osiem wszystkich części. W takim razie nas tutaj pytają o cukier, no to będziemy mieć cukier przez całość. No to cukier to wiemy, że było pięć części, natomiast całości było osiem. Odpowiedzi są podane w procentach, dlatego pomnożymy to jeszcze sto procent. jedna ósma razy sto procent to jest inaczej dwanaście i pół procent. No to razy pięć, no to mamy sześćdziesiąt dwa i pół procenta, rzecz jasna, i to jest odpowiedź E.